tvPodkarpacie.pl.
W roku 2015 mija 70 lat od powstania w Sanoku Wojskowej Komendy Uzupełnień. Główne uroczystości związane z tą rocznicą zaplanowano na październik. Specjalną pamiątką ma być wydana monografia WKU w Sanoku. Autorem pracy jest pan Hubert Seńczyszyn, doktorant studiów z dziedziny historii Uniwersytetu Rzeszowskiego pod kierunkiem profesora Andrzeja Olejko.
Jeśli chodzi o monografię, ma zawierać historię WKU, historię WKR, historię wszystkich działalności, które są związane z tym, co działo się w Sanoku i tym, jak tutaj oddziaływało wojsko, czy też struktury wojskowe na działalność miasta. Myślę, że jest to dosyć ciekawa historia i na ten czas bardzo mało znana, bo nie ma żadnego opracowania, czy też książki, która by o tym mówiła. Korzystam czy to z kroniki, która jest prowadzona od 1962 roku, czy też z historii WKR, która jest prowadzona do 1964 roku, ale także korzystam z archiwaliów, które znajdowały się i znajdują się nadal oczywiście w Archiwum Wojskowym w Oleśnicy. Tam też byłem, przeprowadziłem kwerendę i te najwartościowsze fragmenty, czy też elementy tych archiwaliów pragnę zawrzeć w mojej pracy.
Praca ma być gotowa pod koniec lipca. Druk przewidziano na sierpień-wrzesień 2015 roku. Oficjalna prezentacja monografii w październiku podczas uroczystych obchodów 70-lecia powstania Wojskowej Komendy Uzupełnień w Sanoku.
tvPodkarpacie.pl.